Wiąże się to z potężnym kosztem dla państwa. Żołnierze U S A w Polsce już wkrótce zdecydowanie powiększą swoją populację. Takie zapewnienie złożyła ambasador U S A Georgette Mosbacher w rozmowie z Financial Times. Oczywiście będzie to związane ze sporym wydatkiem, jaki będzie musiał podjąć rząd Mateusza Morawieckiego. Żołnierze U S A w Polsce już niedługo zwiększą swoją liczebność. Zwiększenie liczby amerykańskich wojskowych w kraju wiąże się bezpośrednio z decyzją Donalda Trumpa, który życzy sobie powiększenia militarnych wpływów w Europie Środkowo-Wschodniej. Ten pomysł bardzo spodobał się obecnej ekipie rządzącej, która proponowała dwa miliardy dolarów na pokrycie kosztów stałej bazy wojsk U S A w naszym kraju. Ambasador Georgette Mosbacher potwierdziła, że większość propozycji strony polskiej zostanie zrealizowana. Zaznaczyła również, że wybudowanie stałych baz jest mało prawdopodobne. Wszystko opiera się o założenie Departamentu Obrony Stanów Zjednoczonych, który widzi większy potencjał w bardziej mobilnych i stale rotujących kontyngentach. Na terenie Polski stacjonuje obecnie najwięcej amerykańskich żołnierzy w całej Europie Wschodniej. W naszym kraju znajduje się obecnie cztery tysiące trzysta wysłanników wojsk Stanów Zjednoczonych.